Siema, gramy dzisiaj w Counter Strike Global Offensive.
Za wygraną.
Jest to najnowsza część Counter Strike'a od firmy Valve, która stworzyła dobrze znanego wszystkim Half-Life'a. Eee, wielu ludzi bardzo dobrze zna Counter Strike jeden sześć. Dobrze, dwa i no i dupa. Dostałem banie. No ale dwa, dwa fragi zdobyłem.
O kurwa.
Dobra, no mówiłem o Counter Strike'u jeden sześć. Wielu osób go zna, wielu w niego grało. Ja osobiście zacząłem grać w Counter Strike'a, hoho, szczerze mówiąc jedenaście, prawie dwanaście lat temu, było to w dwa tysiące pierwszym roku i była to jeszcze wersja Counter Strike jeden trzy. Zaczęło się od gry po lanie z kolegami, potem się skończyło na grze przez internet i grałem też na różnych turniejach.
Co wy tak szybko giniecie?
No ale żadnej tam kariery progamerskiej, że tak powiem, nie osiągnąłem. Nie? Obecnie to sobie pykam w tego Global Offensive. Tak bardzo, że tak powiem, już turystycznie jestem na tych serwach, serwerach i tylko sobie F F A pociskam. Już mnie żadne tam klany i inne tego typu e, atrakcje nie interesują mnie. Wolę na spokojnie
Jeden na dół zszedł.
P C W, znaczy na, na spokojnie F F A.
Na dół zszedł jeden.
Dobra. To jest mapa de_nuke. E, te mapy z Global Offensive są troszkę pozmieniane. E, praktycznie przypominają te z jeden sześć, jednak mają jakieś tam drobne niuanse pozmieniane. Jakiś dodatkowy korytarzyk, gdzieś jakaś skrzynka dorobiona. No i jak widać, grafika jest bardzo, bardzo polepszona. Jest to najnow-, najnowsza wersja silnika Counter Strike, e, silnika Source. Jak dla mnie wygląda to wszystko bardzo fajnie. I w ogóle, i w ogóle tą wersję uznaję za bardzo fajną, ponieważ, e, wiadomo, oprócz Counter Strike'ów tych jeden trzy, jeden cztery, jeden pięć, jeden sześć, e, powstał jeszcze Counter Strike, jeszcze Counter Strike Condition Zero i Counter Strike Source, ale to były takie niezbyt udane wersje Counter Strike'a.
Chodźcie lewo, wjeżdżamy.
A ta Global Offensive zdobywa swoją popularność i nawet duża część, e, profesjonalnej sceny Counter Strike'a i w Polsce, i na świecie już przeszła na tą wersję.
Oj, przepraszam cię najmocniej. Gdzie paka?
Tak więc w sumie widzę świetlaną przyszłość przed Counter Strike Global Offensive.
Och, jak widać, miażdżymy tutaj antyterrorystów, jest zero trzynaście dla nas. Zaraz chyba powinien nastąpić jakiś team balance i kogoś przepuścić z lepszych od nas drużyny do antyterrorystów, żeby wyrównać szanse.
Chodźcie lewo.
Dobra, lećmy teraz dworem, zobaczymy. A, wpuśćmy jakiegoś fleszyka. Tak. Żeby sobie... O! No i dupa. Kurwa. Zadałem mu czterdzieści dwa obrażenia. Jakiś Matias. Pewnie... Matias w tym nowym Tomb Raiderze, nie? Występuje. Jeszcze żeśmy go nie poznali, ale na razie Lara coś tam o nim czyta, coś tam gada. Pewnie koleś zainspirowany nowym Tomb Raiderem sobie nika zmienił. A jeśli chodzi o mojego nika, no to ja w Counter Strike'a gram pod nickiem Redips. Pod tym samym nickiem można mnie znaleźć też w Docie dwójce. Tak jakoś zostało. Od samego początku kariery praktycznie gram. Znaczy kariery... O! Widzicie? O tym co mówiłem. Team Balance. I to mnie przerzuciło do antyterrorystów, więc zobaczymy teraz, czy uda mi się obronić bombside'y i sprawić, żebyśmy w końcu wygrali pierwszą rundę. Lecę na górę. Popilnuję sobie drzwiczek. Dobra, jest pierwszy frag na koncie antyterrorystów zaliczony. Więc teraz tylko trzeba dobrze przykampić i te e, wrażliwe punkty przypilnować. Tak jak właśnie drzwi, okienko, tam wyjście z domku, bramę. Dobra, idę sprawdzić sobie tutaj, co się dzieje na dworze, bo widzę, że na radarze, że tam koledzy umierają. Kuźwa, no i zostaliśmy dwóch na trzech. Weź chłopie, posuń się. Coś się dzieje, jakaś akcja. Ja pójdę tu. Mam nadzieję, że zaraz jakiejś bani w tył głowy nie dostanę. Chyba chłopacy są na dole jacyś. Ładnie, bania! Patrzymy dalej. Jest dwóch na dwóch. Trochę tutaj przy kampie.
Wiem, że raczej nie chcecie oglądać tego, jak kampię, ale...
Throwing flashbang.
Ale niestety Counter Strike na tym w dużej mierze polega. To jest gra kamperska. O, wygraliśmy i nawet zdobyłem e, gracza rundy, odznakę za najwięcej zabójstw. No to ładnie. Dobra, kupujemy sobie granaty. Yy, o, kupmy jeszcze zestaw.
Let's make this right as rain.
A, mam już, dobra. No to wszystko mamy, idziemy. Mam granat zwykły, wybuchowy. Mam tak zwanego flesza i mam e, granat, coś choćby mołotów.
Flashbang. Throwing flashbang.
To jest granat, który został dodany w tej wersji Counter Strike'a. W tej klasycznej go nie było.
Grenade out.
Przygotujmy sobie go tutaj, żeby go wrzucić w razie czego. Tutaj. I hop!
Deploying flashbang.
Dobra, jest na razie czysto, nie ma, nie ma brudasów. Coś mi się wydaje, że mogli pójść dworem.
Dwór jeden.
No właśnie, tak jak mówi Lapak. Będą chcieli pójść od tyłu, dlatego tu idziemy, żeby im odciąć drogę. A tutaj jesteśmy razem z panem Farsaken. Czy Forsaken, nie wiem jak on sobie tam wybrał tego nika. O, to jest właśnie przejście, którego nie było w klasycznej wersji C S A. No i druga runda wygrana na naszym koncie. Jak widać, na razie przynoszę szczęście antyterrorystom. E, dokupmy sobie jeszcze błyskowy. Więc mam jeden wybuchowy, dwa błyskowe, jeden e, zapalający, tak zwany mołotow choćby.
Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like?
Dobra, idźmy jeszcze raz na górę. Teraz pójdziemy od tej strony.
Throwing flashbang. Grenade out. Grenade. Throwing smoke.
Dobra, na razie tutaj nie raszują terroryści.
Flashbang.
Dobrze.
Throwing a grenade.
Ja pierdzielę, jaki zes.
Grenade out.
Oj!
To jest właśnie to, czego jeszcze mi brakuje, czyli trzeba opanować ten nowy recoil z tych broni z Global Offensive, a jest to dosyć ciężkie. Ponieważ co chwilę wychodzą jakieś patche, update'y, co zmieniają te recoile.
Deploying flashbang.
No, otwieraj, otwieraj.
I mleko na ryju. Dobra.
Throwing a grenade.
Dobra, Counter Strike jest też jedną z takich niewielu gier, gdzie można zabijać kogoś przez ściany, gdzie można strzelać przez ścianę i kogoś trafić. Jeśli wiesz, że ktoś się za tą ścianą znajduje,
Grenade out.
to można oczywiście próbować go zabić przez ścianę. Ale często się zdarza, że potem jakaś... że zabijesz jakąś lamę przez ścianę i cię nazywają cheaterem. No ale co zrobić? Jak już ktoś nie umie grać, to jedyne... Ostatnia, że tak powiem, deska ratunku to nazwać kogoś cheaterem. Dobra, znowu wybraliśmy. Jest losowanie na kolejną mapkę. Weźmy sobie szóstkę, dusta.
Move.
Dobra, teraz dla odmiany pójdę pilnować dworu.
Smoke. Throwing flashbang.
Czwórka, guścik. Skróćmy sobie lekko tutaj dworek.
Deploying flashbang.
Paka przy pochylni.
Grenade out.
Rzućmy tam takiego flesika i wjeżdżamy.
Flashbang. Throwing a grenade.
No i jak widać,
Throwing flashbang.
nie no, ktoś tutaj strzela. Dobra, idą te, ci terroryści, rzucamy im jakieś granaciki, hejże.
Grenade out.
Ciup, ale mi zjadli, zjedli życia. Mam dwadzieścia osiem H P. Wezmę się trochę schowię. I ładnie dwa fragi. Kolejna runda wygrana. Zostały mi tylko dwa życia. Trochę cufalik. No ale co zrobić? W tej grze trochę się liczy szczęście.
Move it, son.
Patrzcie, już jakiś noob z terrorystów pisze. Boże, co mamy za team? A to, że wygrali czternaście rund z rzędu, to już nie bierze tego pod uwagę. I to są właśnie takie nuby, płaczki, kurwa, internetowi.
Deploying flashbang. Grenade.
Ładnie, bania.
Grenade out.
Drzwi otwarte.
Deploying flashbang.
Kurde, nikt nie pilnuje dworu. Zobaczę, chociaż jest ryzykowne.
Flashbang.
Mówiłem.
Throwing a grenade.
Ale miał szczęście, kuźwa.
Dworem gdzieś święci.
jedenaście życia zostało. Ach, tak. Teraz musimy poczekać do końca rundy. Zobaczmy, jak sytuacja. Na razie nie ma...
Grenade.
O, jest. Dobrze. Znaczy jest trzech na czterech. Przewaga po... Hmm, chyba runda będzie przegrana. Został jeden na czterech, to raczej sobie pan Lapak nie da rady.
Throwing flashbang.
No niestety. Dobra. Wkraczamy z powrotem do gry. Dobra, kasa jest, spróbuję coś tam ze snajperką zdziałać.
Let's go. There's no stopping us.
Idziemy ze snajperką, pójdę... O, tutaj jest drugi snajper. Dobra, najwyżej będziemy we dwóch. Pójdę tutaj. Ulala. Jest snajperek.
Grenade out.
Widzicie, jednego już zabiłem ze snajperki. Teraz niech jeszcze mi tu drugi wy wyjdzie tylko.
Deploying flashbang.
Też go nie ma.
Flashbang.
Dobra, wezmę trochę skrócę.
Grenade out. Grenade out.
Na razie spokój. Bania. Znaczy nie, bani nie było. No ale frak. Kurde, może, może być wszędzie. Kurde, bombę podłożyli. A, to było ciężkie do obronienia. Oni...
I'm defusing the bomb.
O, dobrze, wygramy rundę jednak. Mają jednego C S A F K.
No ładnie wygraliśmy mapę. Ja skończyłem na pierwszym miejscu w antyterrorystach z dwunastoma zabiciami, cztery asysty i cztery razy zginąłem. I dostałem jedną odznakę gracza rundy. Ładnie, ładnie. Dobra, na razie kończę te, tego gameplaya. Chciałem wam tak tylko pokazać Counter Strike'a nowego. Jest to całkiem fajna produkcja, nie kosztuje dużo. Na Allegro chyba można gdzieś za trzydzieści złotych pochytać. Więc ja wam ją polecam. Dzięki za oglądanie. Cześć.